I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same.
Dzień dobry, robaczki kochane. Mamy dzisiaj piątek. No i co? Jak co tydzień zapraszam Was, słuchajcie, na haul zakupowy. Zrobimy sobie zakupy. Nie mam pomysłu na menu na dzisiaj. Jeżeli ktoś będzie chciał zapytać, bo dawno nie miałam nic na ustach, poza tą pomadką, to to jest pomadka w sumie moja ulubiona z Bell. Numer zero trzy Velvet Story. Tutaj. Mm-hmm. Ma bardzo ładny, taki naturalny, ciemniejszy kolor. O. Jest super. Mm. Nie jest super trwała. Nie jest jakoś super trwała, ale ja ją uwielbiam. No i dobra, jedziemy. Yy, zakupy w Biedronce. Później poruszymy sobie jeden temat, yy, o który ktoś mnie poprosił w sumie. Ja już w ogóle yy, zamierzałam się do przymierzałam się do nagrania tego typu filmu. Ale dobrze. Wszystko po kolei. Ja jadę. Wy macie na kanale już nowy filmik. Yy, I po komentarzach widzę, że oglądacie. Także bardzo mnie to cieszy. A my jedziemy. W ogóle umalowałam się dzisiaj, zrobiłam sobie nawet kreskę na oku. Mhm. Także wiecie, miałam trochę czasu. Ogólnie to cieniowanie oka mam tylko jednym cieniem. Tu mam tylko błysk nałożony. No i kreskę i nic więcej. A makijaż jest zrobiony paletą Burgundy z Glam Shopu. Także ja naprawdę polecam te palety, bo jednym cieniem można zrobić sobie taki makijaż. <clears throat> Także zobaczmy, co wam tutaj jeszcze trzeba jechać. Dobra, bo się tutaj zagapiłam, a no musimy, musimy jechać. Także dobra, ja sobie włączam telefon do ładowania, bo to już mamy w pół do, a drogę mamy długą. I słuchajcie, jedziemy. Jadymy.
As they were a year ago.
Widzimy się już za sekundę.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Coś było. Tak mi ciężko było to posklejać, żeby te przejścia były normalne. No i dobra, jedziemy, słuchajcie, na zakupy. Jest nas, jesteśmy już w dwupaku, słuchajcie. I jedziemy. Jedziemy na zakupy. Czy ty masz jakieś propozycje na obiad, Tadeusz?
Brrr, dzisiaj była zupa barszczyk czerwony. Ogólnie to bardzo dużo policji dzisiaj jest. Dobra, pan nas puścił, to jedziemy, słuchajcie. No i będziemy sobie dedukować już nad lodówkami w Biedronce, jaki będziemy mieli jadłospis i menu, ale słuchajcie, dostałam komplement, że bardzo ładnie dzisiaj wyglądam, także bardzo mnie to cieszy. Tak? No ale głosu chyba możesz użyć. Dobra, jedziemy, słuchajcie, jedziemy.
Downs and lows and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Najpierw zapiekanka, słuchajcie. Akurat zapiekanka się zrobi. Mamy ładne słoneczko, jak widać odbija. Akurat zapiekanka się zrobi, będzie pierwsza miłość. Pójdziemy ze starym oglądać. No ale dobra, póki co to mamy tutaj zakupy. Tu, na całej szerokości zakupy. I od czego by tu zacząć, słuchajcie? To zaczniemy od tego najgorszego chyba zła, co? Mamy Coca-Colę. Od tego najgorszego zła, co? Coca-Cola zaliczona. O, ja tu może będę z tyłu odkładała, bo miejsca mi brakuje. Słuchajcie, nie wiedziałam, że jest nowa wersja. Nie wiem, jakoś mi się nie rzuciła w oczy. Ta jest do koloru, więc wzięłam, bo się na pewno przyda, nie zaszkodzi. Z Biedronki mamy... Z Biedronki mamy y, chusteczki. Chusteczki też się zawsze przydają. Nie ma życia bez papieru, więc standardowo mamy też papier. Y, I nie było wyboru w jajkach, więc mamy jajka. Zośki, Dudusie też mają. Dobra, co my tu mamy dalej? No i słuchajcie, skończyło nam się masło. Masło. Yy, mydło. Skończyło nam się mydło i chciałabym je otworzyć. O. Bo tego zapachu nie miałam. Zawsze mieliśmy to oliwkowe.
Pachnie zajebiście, polecam. Mm. To tak jak ostatnio mówiłam, że marakuja, granat, danio brzoskwiniowe. Także to jest to. Chleb tostowy. Chlebek. Chlebek będziemy mrozić, żeby nie kupować codziennie, nie stać w kolejkach. Mamy też chlebek taki. To jest z firmy, z piekarni. Piekarnia, cukiernia Mega Dolce. Dolce, tradycyjny chleb żytni na zakwasie.
Pieczywo
Wygląda tak, jakby ktoś chciał sobie skład zobaczyć, to proszę. No i mamy również papier ręcznikowy. Ja jestem w ogóle dzisiaj ubrana czarna jak mamba. Cała, normalnie, słuchajcie, dosłownie cała, nie? Wleciały kulki, ogórki. Herbata czarna, bo nam się skończyła. Mamy takie opakowanie naprawdę na długo, długo, długo. Mamy mango, soczek. Mamy też wodę. Jakoś te zakupy, powiem wam, dzisiaj nie szły. Yy, tak jak idą zazwyczaj. Kończą się kostki rosołowe, więc hop. Zapiekanka makaronowa, tego jest dwie sztuki, bo może w tygodniu zrobię. No i sos pieczeniowy w razie W. Tak. Mamy wątrobę z kurczaka, dwie sztuki. Mamy karkóweczkę. Mamy wątróbeczkę, więc tutaj w tym momencie pokażę wam się jadłospis na cały tydzień. No i mamy też jedno mielone, gdzieś jest drugie, bo słuchajcie, jutro, dzisiaj mam na obiad barszcz czerwony i tego barszczu mi trochę zostanie na jutro. I jutro jako takie drugie danie, taką przekąskę yy, zrobię, mamy też tutaj o dziesięć kajzerek. Część pójdzie na kolację, część jutro na śniadanie, ale przede wszystkim yy, ja sobie je nafaszeruję, yy, sprażę sobie cebulkę, pieczarki, papryki nie kupiłam, ale to chyba taki mały szczegół. I mielone doprawię porządnie, czosnkiem i wszystkim. Tutaj wykroję to wszystko, wyjmę, napaku-, napakuję tym mielonym z tymi warzywami i wszystkim. I to wszystko zasypię serem. Rewelacja. Polecam. Tutti frutti. Puffy batony. La, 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 la. Matka, czekamy na hejt. trzy, dwa, jeden, go. Batony kupujemy, bo im smakują, bo są dobre. Yy, momentami mamy wrażenie, że lepiej niż te puszki. Dlatego kupujemy. Mamy to i ten drugi y, sos do zapiekanek.
Tym razem drobiowa. Mamy też folię, to już od razu możemy też schować. Mamy pietruszkę, bo będzie rosół, będzie pomidorowa. Liść laurowy, ziela angielskie, bo będę chciała sobie uzupełnić tutaj te moje pojemniczki. E, tu mam jedną, drugą włożyłam sobie do zamrażarki, do piekarnika. Makaronik mam. Tu jest to drugie mielone, co mówiłam. Warzywa na patelnię po grecku. Tu mamy też ćwiartkę na ten rosół pomidorową. Jeszcze jeden liść laurowy, bo te spodki właśnie będę wypełniać. Sałatki. E, ta jest z indykiem i brzoskwinią, więc jest na słodko, a ta jest normalna, warzywna z jajkiem. No i kolejne zupki do pracy. Jedna torba mniej. Juhu. Jedna czosnkowa będzie na, na śniadanie w niedzielę. Kiełbasa parzona krakowska. Mamy też cheddar irlandzki Światowid, Światowid Gouda. Ten Gouda ma trzysta gramów, a ten ma sto pięćdziesiąt. Mm. Mleko zagęszczone. Sos tatarski. Może ja sobie was tutaj obrócę, będzie mi wygodniej. Sos tatarski. Szynka gotowana, smaczna na co dzień. Się coś przykleiło. Drugie ziele angielskie. Gorzka czekolada. Twarożek. Tutaj jeszcze mamy takie dwa albo trzy. Yy, serek wiejski klasyczny do piątego kwietnia. Śmietanę mało, bo mam jeszcze jogurt w lodówce. Mamy też koperek. Yy, boczek pieczony. To tyle. osiemnaście, dziewiętnaście. Ile? Za taki kawałek masakra, ale za kilogram cztery dychy. A tutaj mamy pół kilo, także masakra. No w sumie się nie dziwię, przecież ktoś mi ostatnio napisał, że nie dziwi się, że zakupy są takie drogie i tyle kosztują u nas, bo wszystko bierzemy z najwyższej półki. Także pozdrawiam Cię gorąco, dzisiaj jest podobnie. Yy, wędzonka wieprzowa parzona. Proszę bardzo. Włoszczyzna, bo jedną mamy w lodówce. Metka dzisiaj chyba sobie planuję. Słuchajcie, ogólnie mam skrzydełka i chyba usmażę chłopakom, tak wiecie, na ostro w przyprawach. A sama zjem sobie, słuchajcie, z metką kanapeczkę, bo mam ochotę. Tu mamy jeszcze jeden, czyli trzy były. Dobrze myślałam. No i jeszcze jeden chlebek, ten jest akurat szczeciński, krojony. Do zamrażalnika druga reklamówka idzie out. Mamy tak, Head and Shoulders.
Kupiłam dwie kaszy, dwie kaszy, dwie kasze z firmy Plony Natury. Wszystkie są cztery pakowane po sto gram. I tak, jedna ta zielona, to jest kasza gryczana, kasza bulgur, soczewica, suszone pomidory, pestki dyni. Potrzebowałam kupić kaszę gryczaną i zamiast takiej zwykłej stwierdziłam, że kupię taką z dodatkami. A tutaj z kolei mamy pęczak orkiszowy, suszone pomidory, cukinia i cebula. Także niech będzie, bo nie mamy nic, jest tylko kasza jęczmienna. Wzięłam też pasatę z ziołami, bo będzie pomidorowa. Do pracy orego, orego, ore, oreo, orego, oreo, wafle kakaowe i jeszcze jeden ser, bo u nas idzie bardzo dużo sera, ale nie kupujemy tych dużych kilogramowych, mimo że one ostatnio były dużo taniej, bo no był kiedyś tak, że jak kupiliśmy wię-, większą ilość, to się po prostu zepsuło. A tak otwieramy na bieżąco każde opakowanie i jest dobrze. Draże do szkoły dla Szymka. No i mamy tutaj też zupki. Słuchajcie, wychodzi na to, że to jest ostatnia rzecz. Ostatni, ostatnia reklamówka, także dobra. Mamy tutaj też bagietkę czosnkową. Trzy ogórki. Tadeusz się śmiał, że w tej cenie, tam będziecie widzieć przebitkę, że w tej cenie to więcej nie, ale naprawdę są, są smaczne. E, bardzo je lubimy, te wieprzowe kabanosy, więc też żeśmy je wzięli. Mamy też delmy jako smarowidło. Mamy olej, bo planuję te pączusie zrobić i ja się dzisiaj zbiorę i ja je zrobię i w tym filmie zobaczycie, bo już tyle czasu obiecywać, to to już jest naprawdę coś nie halo. Także mamy tutaj jeszcze kawę rozpuszczalną. Mamy twarożek, ten drugi w kostce właśnie na niedzielę. Cukier biały. Banany. Taką dużą <clears throat> kiść. Mamy też jabłka. O. I raz, dwa i trzy. Trzy mleka mamy. Także Także z zakupów to by było tyle. Ja dzisiaj na pewno jeszcze planuję zrobić sobie z wami taką pogadankę, w sensie jest temat, który chciałabym poruszyć sama z siebie po prostu i powiedzieć, co ja o tym myślę. Zwłaszcza, że nagrałam dla was dzisiaj car vloga. To będzie pierwszy car vlog na tym kanale i bardzo bym chciała, żebyście po obejrzeniu tego filmu, jak on się pojawi, żebyście dali znać, e, czy ta seria e, ma sens w ogóle na tym kanale, czy będziecie to oglądać, czy chcecie, czy was temat zainteresuje. I tam jest poruszona właśnie pewna kwestia, którą dzisiaj chciałabym tak jakby trochę rozwinąć. I zrobimy sobie też na pewno ponczusie, także teraz ja to chowam. Yy, biorę sobie mm, tą zapiekankę, jak ona zaraz akurat wyskoczy z, z zamrażalnika. Co ja z tym zamrażalnikiem dzisiaj? Z piekarnika i widzimy się później wieczorem, myślę, że tak koło godziny dziewiętnastej, czyli za godzinę jakoś. Ale wiecie co, to jest piękny widok, że przyjeżdżasz o godzinie szóstej do domu i jest jasno. Normalnie aż się chce i w tym momencie macie jeszcze tak na dobrą sprawę dwie godziny życia, bo jest jeszcze jasno, także ja się rozłączam, popakuję to wszystko, żeby to było tak, wiecie, po mojemu i widzimy się później w garach. Zobaczcie, paznokcia zgubiłam. No dosłownie nie wiem nawet kiedy i gdzie. Muszę go sobie ładnie opiłować, zobaczcie, no masakra jakaś, ale wiem na pewno jedno, że taki kształt mi nie pasuje. Wolę migdałki i bierzemy się za ponczusie. A jeżeli chodzi o paznokcie, to o tu znowu rozdrapałam. Nigdy mi się to nie zagoi. Jeżeli chodzi o ponczusie, o paznokcie, to jedziemy we wtorek, także bardzo się cieszę z tego powodu.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster.
The tears and the laughter, I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
No i dobra, jak widzicie, śniadanie się robi. Ja już przychodzę z soboty, także zaraz Wam domontuję tą ostatnią część do filmu i będzie publikowane, ponieważ y, mamy zdrapki, których żeśmy nie zdrapali, no i słuchajcie, nie przeanalizowaliśmy sobie paragonu. W tym tygodniu kwota to pięćset czterdzieści złotych i osiemdziesiąt trzy grosze. Jak widzieliście, yy, była tylko jedna kola i był tylko yy, dosłownie kilka sztuk yy, słodyczy, więc tego nie było dużo, bo było do pracy. Były te groszki, były wafle kakaowe i dla Szymka chyba y, te ciastka do szkoły. I to tylko tyle, słuchajcie. <clears throat> Mięso wieprzowo-wołowe to y, mielone. dziewięć złotych rabatu było, rzeczywiście tak też było. Za karkówkę zapłaciliśmy czternaście dziewięćdziesiąt cztery, czyli w sumie piętnaście złotych. Dalej, co my tutaj mamy? Yy, ręcznik papierowy dyszka, papier osiem, siedem pięćdziesiąt, yy, pa, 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 pa. Ćwiartki z kurczaka trzynaście sześćdziesiąt siedem, no włoszczyzna, odplamiacz dyszkę. Herbata czarna Lipton była za piętnaście złotych, ale dwa złote mamy rabatu. Chusteczki Dada jedenaście, napój Coca-Cola osiem siedemdziesiąt. Dalej, tu, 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 tu. No wiadomo, po piątaku e, z groszami były te e, naturalne miksy z kaszami. Jajka osiemnaście pięćdziesiąt, ale żeśmy wzięli dwadzieścia sztuk. <coughs> Olej dyszkę. I słuchajcie, to się tak y, zbiera. Kawa rozpuszczalna dziewiętnaście. No, kabanosy, dyszkę. I słuchajcie, ser żółty, dyszkę.
No boczek, piętna, yy, boczek pieczony osiemnaście dwadzieścia, to co wam mówiłam, także no paragon się prezentuje tak. Idę przemieszać sobie jajecznicę i zaraz wracam. No i dobra, yy, mamy jeszcze zdrapki. Z tymi zdrapkami to jest tak, że przy zakupie za stówę chyba jest jedna zdrapka. Z tego co ja się orientuję. Także mamy i drapiemy pierwszą. Ja tamtych poprzednich nie wymieniłam, bo zapomniałam. Tutaj mamy w pierwszej spróbuj ponownie.
O.
W drugiej mamy spróbuj ponownie. Spróbuj ponownie. Jakieś takie lipne, powiem wam, że chyba w tym tygodniu będą. Spróbuj ponownie. Chociaż tamtych mówię, mieliśmy sześć, a cztery były... O, coś się trafiło, słuchajcie.
Co?
Mamy napój Hortex, jeden karton, różne rodzaje.
A czyli tam to co mieliśmy też, tylko że tam był jeden litr.
O, jeden rodzaj. Spróbuj ponownie.
Spróbuj pan.
I spróbuj ponownie.
A i tu.
Także na tyle zdrapek mamy tylko jedną trafioną, więc pójdzie do tamtych z zeszłego tygodnia, bo ja zapomniałam ich po prostu wziąć i się je weźmie. Także tak. Dobra, kochani. Mm. Ja się z wami żegnam. Bardzo się cieszę i dziękuję, że jesteście, że oglądacie i że komentujecie, że wam się te haule podobają. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, masz w tym momencie chwilę, to zapraszam Cię do przyciśnięcia tego przycisku. Ja się z Wami dzisiaj żegnam. Buziaczki kochani, do następnego, pa pa!